Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was wszystkich, bratkowie. Posłuchajcie. Z całego serca, z Komitetem Obrony Gietrzwałdu chcemy wam podziękować za przybycie do Gietrzwałdu, za przebycie tak dalekiej, trudnej drogi w obronie naszego dziedzictwa narodowego, polskiej ziemi, przyrody całej, klonów nawet świętego Jakuba, które są zabytkiem, a przede wszystkim tronu Matki Bożej, całej Warmii. Dziękujemy tu rycerzom, którzy przybyli. Było ich paru, to są prawdziwi rycerze. Wojownicy Maryi, było ich paru. Dziękujemy z całego serca. To są prawdziwi wojownicy. Słudzy Maryi, dziękujemy wam, panowie, szczególnie i panie, żeście tutaj przybyli. Jak również niewolnikom Maryi. Ale niestety nie można pominąć pytania. A gdzie ksiądz Natanek ze swoimi rycerzami był? Dlaczego taki wielki czciciel Matki Bożej, dlaczego tu nie przyjechał bronić królowej Korony Polskiej? No cóż, jak widać, jego częste wypady do Izraela sprawiły, bliżsi mu są starsi bracia, aniżeli królowa Korony Polskiej. Uprawianie kabały jest tak niewidoczne dla wielu ludzi, że jak się obudzą za 5 lat, to powiedzą: „O matko, gdzie my jesteśmy?” A gdzie ksiądz Chmielewski i ci liderzy, którzy teraz go zastępują? Gdzie są prawdziwi wojownicy Maryi? Było ich tam paru. No niestety, ale widocznie zabrakło im kręgosłupa katolickiego, żeby sobie zdać sprawę z tego, że tu trzeba bronić tronu Matki Bożej do ostatniej kropli krwi. Tu trzeba bronić naszego dziedzictwa narodowego. Komu żeście ślubowali? Bogu i Matce Bożej czy liderowi? Wojownicy Maryi, wy się ogarnijcie. Co wy robicie? Co z was zrobiono? A dlaczego ksiądz Stelin tutaj nie przyjechał z całym swoim tym bractwem? Ja wam powiem dlaczego. Dlaczego oni, którzy niby są wyznawcami Maryi, zakładają sobie medaliki Niepokalanej, należą do fatimskich jakichś komisji. Dlaczego oni tu nie przyjechali? Bo mają przeorat mieć w Gietrzwałdzie otwarty, rozumiecie? Zaczynają otwierać przeorat w Gietrzwałdzie. I gdyby wystąpili tu w obronie Matki Bożej, Górzyński by im tu zabronił wszystkiego.
Tym bardziej ksiądz Stelin, no niestety jest narodowości chyba niemieckiej, nie? No to jak będzie przeciw Lidlowi, który jest niemiecki, występował? Bardziej dbają o swoje interesy, aniżeli obronę Matki Bożej. Po tym ich poznajecie, po owocach. Gdyby wszyscy tu byli, też byłoby inaczej. Tak zmiękczyli wasze serca, że jesteście judeoprotestantami i tradycją posoborową, która nie ma nic wspólnego ze świętą tradycją i z Kościołem walczącym i wojującym. Sobie to zapamiętajcie. Gdzie były żołnierze Chrystusa Króla? No gdzie, żeby bronić Matki Chrystusa i swojej? No wszystko to tylko w telewizyjkach, wiecie, tam się liczą tylko te statystyki. I wesprzyj, wesprzyj. Niektórzy pozakładali kanały. Jak trudno być katolikiem. Nie, nie jest trudno być katolikiem. Wystarczy powiedzieć dość, jadę, przeciwstawię się, stanę w obronie Matki Bożej. Nie, tylko wesprzyj. Posłuchajcie, bratkowie. Prawdziwy katolik, prawdziwy, prawdziwy wojownik Maryi, rycerz, niewolnik jest wtedy tam, gdzie jest konieczność być. Zawsze jest na miejscu tam, gdzie trzeba bronić Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej. Jego obecność sprawia to, że jest gotowy na wojnę. Niestety są też takie letnie ci wyznawcy, wiecie. Tylko na papierku i na pokaz. Stoją na rogach, trąbią w bębny, ale gdy trzeba iść na wojnę, duchową nawet, swoją obecność zaświadczyć o tym, kim się jest, kogo się broni, ich nie ma. Taka jest prawda. Uważajcie na nich, bo po owocach ich poznacie. Jak to Pismo Święte mówi, gromadzą się na rynkach, to tu, to tam, wielce statystyki robią, pokazują, a gdy trzeba bronić matki, no nic, cóż, lider mówi, że nie wolno. Posłuchajcie, bracia i siostry kochani, w Chrystusie Panu. Ta walka to jeszcze nie jest koniec. Będziemy walczyć do ostatniej kropli. I pamiętajcie sobie, bratkowie, po owocach ich poznacie. Te wszystkie kanały, które niby się zwią katolickie, nie są katolickimi kanałami. Ino żerują na was po to, żebyście ino ich wspierali, rozumiecie? Na was sobie życie urządzają.
Pytanie zachodzi, dlaczego nawet nie zapromowali tego, dlaczego nawet nie ogłosili, że jest taki protest. Dlaczego tego nie zrobili? Te wszystkie kanały niby to katolickie. Tu przede wszystkim mōm, naprawdę mōm żal. Żal mōm do PH24, Ja Katolik i tak dalej. Takie wielkie kanały. Dlaczego żeście tego nie nagłośnili, że był taki protest? Wiecie co? Ja wam powiem, panowie. Wy tak naprawdę nie jesteście obrońcami Najświętszej Maryi Panny ani wiary katolickiej. Wy jesteście tylko komentatorami po fakcie. Komentatorami po fakcie. Ale na wojnę w obronie wiary katolickiej i Matki Bożej z nami nie pójdziecie. O nie. Mogłoby to zaszkodzić waszemu wizerunkowi, że bronicie Matki Bożej. Nie możecie pisać i obgadywać, że to mōm gdzieś. Ja wiem, że prawda jest bolesnŏ. A nikt w Polsce wōm jej nie powie tak, jak ja wōm powiem, nie? Przede wszystkim ostrzegam, ostrzegam was. Już wkrótce, bratkowie, gdzieś za miesiąc będziemy odzyskiwać bardzo wielką rzecz w Polsce. Teraz tego nie powiem, ale szykujcie się, że gdzieś za miesiąc. Tam trzeba będzie się wszyscy zgromadzić, naprawdę, tak samo. Bo niestety wszystko nam zabrali, wszystko. I trzeba to wszystko odzyskać. Na mnie mogą pluć te wszystkie tam te zapisane, wiecie, tak, na tych papierkach, te ruchy wszystkie, czy nie ruchy, bractwa, nie bractwa. Mnie to po prostu spływo. Ale wstyd i hańba jest. Mówiąc, zawierzyłam się Matce Bożej, jedna czy druga, albo tu jestem wojownikiem, rycerzem. Tylko mosz przede wszystkim, mosz konia niepodkutego, tympo szabla i nawet nie wiesz, jak na tego konia wleźć, żeby iść walczyć o godność Najświętszej Maryi Panny. Nawet nie wiesz, jak to zrobić. Tak zmiękczyli wasze serca właśnie ci liderzy charyzmatyczni, niby to tam kapłani w cudzysłowiu, żebyście byli letni, nie czuli. Pamiętajcie, bratkowie, jeśli Matce Bożej dzieje się krzywda, czyli robi się wszystko, że się uniżo jej godności, tak jak to zrobił na swoim portalu Facebooku <clears throat> jeden proboszcz ze Stabigudy tam, ten profesorek, wiecie, co z Zielińskim jeździ, z tym szamanem, to jest wstyd i hańba, nie? Wstyd i hańba. Ja mu tu nie będę robił reklamy, bo on się z tego cieszy, ten protestant. To jest heretyk, bo kto się zadaje z heretykami, jest heretykiem. Także uważajcie, bratkowie. Tytuły, które one mają, Są tylko po to, aby uwiarygodnić, że mówią prawdę. A to protestanci są, judeo-protestanci, o spaczonym umyśle. Rozumiecie? Oni nawet uniżyli godności Matce Bożej. Powiedzieli, że Matka Boża nie jest wszechpośredniczką wszystkich łask. Rozumiecie? Wszelkich łask. To Kościół mówi, że jest, a oni mówią, że nie jest. No to cóż, takich dzisiaj mamy wyznawców letnich. To tak samo jak ten niesławny KUL, rozumiecie? Mówią, że to jest Katolicki Uniwersytet Lubelski, a ja mówię, że to jest Knesecki Uniwersytet Lubelski. Bo na ostatnich dniach judaizmu wystawili, zamiast krzyż to menora wystawili. One krzyża się wstydzą, wyparli się go. Jest głupstwem dla pogan i zgorszeniem dla Żydów. Bratkowie, niech wam Pan Bóg błogosławi, Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna. I pamiętajcie o ważnej rzeczy. Jeżeli Matce Bożej dzieje się krzywda, albo trzeba stawać w jej obronie, nie słuchajcie żadnych liderów, nie słuchajcie żadnych tam księży czy byle kogo. Sumienie mocie, serce mocie. Każde dziecko musi stawać w obronie wiary katolickiej i Najświętszej Maryi Panny. Jeśli tego nie zrobi, bo mu lider zakazał, albo ksiądz jakiś, no to, kochani, to z waszym sercem jest coś nie tak zrobione. To przerobili was na wrzeciono. Ale mi się wydaje, że częściowo wielu z nich było po to wprowadzonych do kościoła, żeby to właśnie zrobić. I udało się, voilà! Jesteście judeo-protestantami. Nie mówię, że wszyscy, ale ci, którzy tam dali są. Rozumiecie? Po 10, 12 razy w roku mogą spotykać się po 50 tysięcy, 100 tysięcy osób, ale w obronie Matki Bożej do Gietrzwałdu nie pojadą. Oni wolą bronić gospę Majkę moją. Rozumiecie? Wstyd i hańba to mało powiedziane. Nie chcę mieć z takimi letnimi ludźmi nic do czynienia. Nic. Tak więc, bratkowie, módlcie się za nich, żeby Pan Bóg udzielił im wiary, żeby Chrystus przymnożył im wiarę, a Matka Boża udzieliła tyle łask, żeby odmienili swoje serce z protestantyzmu na katolicyzm. Z Panem Bogiem i Najświętszą Marią Panną.